Rozumienie kapitału społecznego w Grupie Orlen i Fundacji Orlen jest bardzo szerokie. Rozumiemy go przede wszystkim jako wspólne normy, wspólne wartości, ale przede wszystkim budowanie relacji z naszymi interesariuszami. Ponieważ P K N Orlen jest największą polską firmą, która działa globalnie i czuje się odpowiedzialna za przyszłe pokolenia, do realizacji swojej społecznej misji powołała Fundację Orlen. Fundacja Orlen działa już blisko dwadzieścia lat i od dwudziestu lat staramy się wyznaczać nowe trendy w zakresie społecznej odpowiedzialności biznesu i inspirować naszych interesariuszy do działania. Rozwój kapitału społecznego można budować na wiele sposobów. W przypadku Fundacji Orlen jest to między innymi program wolontariatu pracowniczego. Program ten funkcjonuje w grupie Orlen już od blisko szesnastu lat i w trakcie jego trwania zaangażowało się w niego kilka tysięcy pracowników. Fundacja Orlen prowadzi też aż siedem programów stypendialnych, które umożliwiają wyrównywanie szans edukacyjnych. Bardzo ważnym programem jest też program wsparcia rodzinnych domów dziecka. Są to wyjątkowe placówki, w których znajdują się dzieci zagrożone wykluczeniem. W Fundacji Orlen mamy aż cztery programy grantowe. Najstarszy to chyba program Orlen dla Strażaków, w ramach których zawodowe i ochotnicze jednostki Straży Pożarnej mogą wnioskować o sprzęt. Mamy również program Czuwamy, Pamiętamy, który ogłosiliśmy z okazji stulecia niepodległości Polski. Jest to program dla pasjonatów historii, w którym można zdobyć dofinansowanie na renowację miejsca pamięci. Największym programem Fundacji Orlen jest program Moje Miejsce na Ziemi. Zrealizowaliśmy już trzy edycje tego programu i w ramach tych trzech edycji wsparliśmy blisko dziewięćset projektów na łączną kwotę siedmiu milionów złotych. Wierzymy, że skuteczny dialog to taki, w którym druga strona ma szansę wypowiedzieć swoje potrzeby. My w te potrzeby się bardzo wsłuchujemy i każdą kolejną edycję Mojego Miejsca na Ziemi modyfikujemy w oparciu o rekomendacje, które przychodzą do beneficjentów. Nie bez znaczenia jest dla nas kontakt bezpośredni, możliwość porozmawiania z wnioskodawcami na żywo. Dlatego przy pierwszej i drugiej edycji zorganizowaliśmy cykl spotkań w całej Polsce.
Takich spotkań odbyło się aż sto i podczas nich wnioskodawcy mogli porozmawiać na temat swojego pomysłu na projekt, lepiej poznać zasady i przede wszystkim poznać nas, pracowników fundacji. Na programach grantowych, takich jak Moje Miejsce na Ziemi, korzysta nie tylko biznes, ale całe społeczeństwo, którego czujemy się częścią. Biznes i społeczności lokalne to jest system naczyń połączonych, które wzajemnie na siebie oddziaływują. Dzięki temu budujemy też pozytywne relacje z naszymi interesariuszami, a rozwój społeczności lokalnych to po prostu wspólne budowanie lepszej przyszłości.